Jest fajniejsza rybka. No jest przepięknie. A czy było warto? Cześć, witajcie na kanale Co na Wędce. Dzisiaj w tej przepięknej scenerii pada śnieg. Przepięknie. Drzewa są całe białe. Nie ma zbyt dużego wiatru. A dodatkowo jeszcze mam parasol zamocowany na tej rurce, o której mówiłem. Dałem po prostu mniejsze tej obejmy. I jest. I na głowę nie pada. Lekko ten śnieżek zacina, ale mam nadzieję, że kamerka będzie sucha. No jest przepięknie. A czy było warto? Zawsze jest warto. Zawsze jest warto pojechać na ryby. No jest przepięknie. Cisza, spokój. Kilka łódek oczywiście jest. I cel? Jakaś większa rybka. Było widać w dołach bardzo dużo drobnicy. Fajnie poustawianej. Jakieś większe rybki też było widać. Więc może, może dzisiaj coś by się udało złowić. Trzeba popróbować. Także zapraszam na film. No już przy takiej pogodzie na łodzi to fajnie sobie gogle założyć. Wtedy ładnie wszystko widać. I stoję sobie w tych goglach, ciepło ubrany. Ręce trochę marzną, ale zaraz rękawiczki będą założone. No i dobra, tu można stanąć. Ale żeby kamerka nie padła, to parasol. Znalazłem jakieś na echosondzie rybki. Nie jakieś bardzo duże, więc może okonie. No i zobaczymy. Ale pięknie słychać. Nie widać ich niestety. Słychać gęsi. Śnieg pada w poziomie praktycznie. <laughs> Ale jak ręka zgrabiała, to już tak nie czuć tego, jak się obijają te rybki. Jest całkiem fajne, twarde dno. Trochę się napływałem, żeby gdzieś poszukać ryb. No i niestety na każdą zmianę miejsca muszę zdejmować kamerę, bo w tym momencie jest założony ten media mod, żeby Z powerbanka szedł prąd, inaczej to by było pewnie z piętnaście minut nagrywania i zmiana baterii. A że pada na wszystkie złącza i ładowarki, <laughs> to chyba nie jest najlepszy pomysł, ale bardzo chciałem to nagrać. Jest przepięknie, po prostu przepięknie. Jeszcze w takich okolicznościach przyrody nie wędkowałem z łodzi. Pada śnieg, wszędzie jest biało, no przepięknie, nie jest za zimno, jest chyba z jeden stopień na plusie. Może jakieś zero. Ach, beautiful. Stanąłem teraz w takim dołku i rzucam na wypłycenie i pod prąd. Czyli tam jest górka i w dół będę sprowadzał razem z prądem, tak jak rzeka tutaj wpływa. To jest spoko w tym parasolu, że ma tutaj takie dziurki i wiatr go nie porwie, tylko zaczyna wylatywać przez te dziurki. Zmiana na coś cięższego. Woda przy powierzchni ma już pięć stopni, więc mocno spadła temperatura wody, <laughs> ale jest genialnie. Jeszcze w takiej scenerii nigdy nie wędkowałem z łodzi. Widać po szczytówce, że białoryb jest. Obija się tam o przynętę albo o plecionkę. O, teraz jakie było stuknięcie. No i ten patencik się sprawdził. <laughs> Może śmiesznie wygląda, nieprofesjonalnie, ale jest. Jest parasol. Na głowę nie pada. Elegancko. No i akurat w przypadku nagrywania na kamerę też nie pada, więc jeszcze bardziej elegancko. I teraz stoję sobie na takim ośmiometrowym dołku. Tuż przy mnie jest krawędź wyjścia na brzeg, wypłycenie. I zobaczymy. Drobnicy jest pełno. Mnóstwo po prostu, całe mnóstwo. O, i są też większe ryby. Tutaj jakieś przypłynęły, ale właśnie część ryb jest podniesiona, ale drobnych rybek jest całe mnóstwo. Kaczuchy łabędzie. Fajny taki kancik. Wzdłuż tutaj idzie. Ja stoję na ośmiu metrach, a wyjście jest do brzegu. Ładne, twarde dno. Ładnie szczytówka odbija. No ale dzisiaj jeszcze bez kontaktu. Fakt, że większość to pływałem. Pewnie już z piąty raz powtarzam, że ta sceneria jest przepiękna, po prostu przepiękna.
Jest jakaś rybka. Kurde, spadła. Chyba nieduży okonek był. Spróbuję zaraz jeszcze mniejszej przynęty, bo przy tym stadzie drobnicy muszą być jakieś okonie. Wyjścia nie mają. <laughs> Pilnują na pewno gdzieś. Teraz po samym spadku próbuję, po kąciku. I tak po kolei, jak tam jest ten kant, to po kolei będę rzucał i schodził w kolejne miejsca. O! Coś trzymało, a coś czuję, że te okonie dzisiaj jakieś takie średnio chętne. A w ogóle to ja chyba mam tą przynętę dziesięciocentymetrową, może zaraz zmniejszę trochę przynętę i zobaczę, co to są za rybki. Jest. Spadł znowu. Ech, skubaniec. Chyba trochę za duża przynęta na te rybki, które tam są. Ale nadal oczywiście nie zmieniłem, bo na te większe by się przydało zapolować. Ciekawe, czy będą chciały brać. Słońce się w ogóle przebija za chmur. A teraz na leniucha pod parasolem. O, a teraz żurawie słychać jak lecą. Ale też ich nie widać, za dużo chmur. O, są znowu te stada drobnicy. Widać je tutaj ładnie, a tu się zlały aż z dnem. Wygląda jak dno, a tutaj widać te ryby. Przepięknie. Pełno jest ich, pełno. Trochę sobie podniosę parasol, będzie się wygodniej rzucało i wędkowało. O! To stado jest teraz cały czas pode mną. Jest tutaj. A ja dookoła sobie poobławiam. Gdzieś może stoją jakieś okonie, może jakiś sandaczyk. Zaraz zobaczymy. I jest, siedzi. A i spadł. Kurde, znowu jakiś chyba maluch. No już to stado gdzieś się przemieściło. Będę musiał zaraz znowu je poszukać. Cały czas gdzieś przypływa i ucieka. O, tu jakieś fajniejsze ryby się pokazały. Płynę pod prąd. Zobaczyć, czy one płyną z prądem, czy pod prąd. Jest coś, ale co to jest?
Jest okonek w końcu, nie wiem, czy to się nagrało. Malutki, ale jest. Dobre miejsce, skoro są okonki, to się można innych większych ryb spodziewać. Wziął na samym kanciku, rzucam na wypłycenie, a tutaj stoję już na ośmiu metrach i gdzieś tutaj rzucam. Ale tutaj jest stado drobnicy, już się kończy. Widać, że gdzieś się rozeszło, ale tu jakaś gruba ryba przepływa właśnie w tym momencie, po prawej stronie. Ogromna. Może jakiś sum na żarcie wyszedł? Duży szczupak, sandacz, nie wiem. Ale przepięknie odbita ryba. O, a tu chyba jest, a tutaj chyba jest druga. Piękna ryba. Aj, trzeba szybko jakąś dużą przynętę podać. Ale jak widać, jak fajnie znikło to stado drobnicy z echosondy. Moment. Zniknęło w sensie. <laughs> Ale piękne. Okonie, o kurde. No to już jest na sto procent, to są okonie. Stado okoni też. Najpierw była drobnica, już jej tutaj nie ma. Później przepłynęła jakaś bardzo duża ryba i teraz okonie. Ale pięknie to widać. Przepiękne ryby. Okonie, tutaj znowu drobnica się pokazała. To są przepiękne ryby. Moim zdaniem okonie, ale znowu rzuciłem nie w tą stronę, co trzeba. I standardowo, najgorsze, że nie wiadomo, w którą stronę te ryby popłynęły. Znowu rzuciłem nie w tą stronę, co trzeba. <laughs> Teraz ryby są tu. I tak pływają. No dobra, skoro pływają, trzeba obrzucać dookoła i zobaczyć, może coś się uda złowić. Ale pięknie odbite ryby. Przepięknie. Przepływają właśnie duże ryby. Takie statko. Ale piękne ryby. O, a tu stado drobnych rybek. A tu jakieś duże ich pilnują chyba. O, właśnie to jest ta białoryb drobnica. A tu były jakieś trzy cztery większe ryby. Taka kula. No właśnie, i co jakiś czas się pojawiają fajne ryby w toni. Tych nie umiem złowić. <laughs> A teraz kolejne miejsce. A i przez gadanie przez telefon w zaczep przynęta wpadła. O, jest, puściła.
Udało się odstrzelić. I jest okonek mały, ale stuknął. O, spadł. Już przy samej łodzi. A, są tu jakieś ryby, się kręcą, cały czas widać. Pięknie. Ale stado wpłynęło. Tutaj to jakby trochę jakaś większa ryba. A ogromne stado. Chyba leszcze, bo jest takie większe, trochę więcej. I ciach już odpłynęło. Ostatnie ryby tutaj widać już na echosondzie, a tu już pusto. No piękne stada tutaj pływają. Widać je wszędzie tutaj dookoła. Pływają pod łodzią. Tą i z powrotem, ale no nic się nie trafiło większego i już na razie nie widzę żadnych większych ryb. O, znalazłem kolejne jakieś ryby. Bardziej takie porozstawiane. O, i tutaj coś fajnego. Całe stado w takim zagłębieniu. Uuu, mnóstwo ryb. O, ale coś się zmienia, bo ryby też się pokazują na płytszej, pięć sześć metrów. Wcześniej trzymały się z samych dołków, a teraz już na pięciu sześciu metrach. Niestety nie mam żadnego ciśnieniomierza, barometru, przepraszam, <laughs> przy sobie, żeby sprawdzić, czy się coś zmieniło z ciśnieniem. No ale ciekawe. Śniadanie. czternasta prawie, śniadanie. U, a tu jakiś drąg czy coś pod wodą. <clears throat> No przepiękne stada dużych leszczy znajduję. Widać je tutaj po tej stronie. Są, ale no nic większego się nie trafia. Szukam, zaraz koniec dnia, ale trzeba próbować. Przepięknie widać chmary białorybu, ale drapieżników przy nich nie ma. No nie chcą ani na ciężko, ani na lekko. Chyba będzie dzień zakończony tylko tym jednym okoniem. No dobra, może chociaż blaszka dzisiaj honor uratuje. Ale piękne tutaj ryby są. Chyba okonie. No i jest. I jest okonek. Ale taki nie za duży. Ale był kolejny i puścił. A, puścił, ale razem z ogonem.
Jest chyba jeszcze jeden, ale się w ogóle nie rusza. Chyba że to muszelka. O kurde. Jazgarz. Jazgarza wyjąłem. <laughs> Jazgarz, normalnie jazgarz. Wielkości przynęty. I jest to koń. O, chyba trochę fajniejszy. O, jest jakiś fajniejszy. I jest. A może i te okonie za tym stadem jazgarzy przypłynęły. I je sobie tam zjadają. Ale te okonie tylko tak za ogony, ledwo, ledwo. Ten bardzo fajnie wcięty, który się złowił, ale większość to jest albo małych ryb, albo leniwce. Jest fajniejsza rybka. Co to będzie? Fajnie chodzi. O, ale piękny. Przepiękny okoń. <laughs> Przepiękny okoń. Przepiękny. A ile ty będziesz miał? No takie trzydzieści, trzydzieści trzy centymetry. Piękna ryba. Leć, płyń. No i przepiękny okoń w końcu. Ponad trzydzieści. Jednak trzeba było trochę postać w tym miejscu. Uch, ale się cieplutko zrobiło, a śnieg cały czas pada. Stada drobnicy. No i ten jazgarz, który się trafił. Było warto. Ua.
Coś grubego jest tutaj. No ale już się zrobił mróz. Zamarza. I zamarzło też, zamarzł też śnieg na parasolu. No i zaraz trzeba będzie kończyć. Ale zapisy ryb są przepiękne. Tyle, że to ryby w toni. O, a tam już księżyc jest za chmurami. Jest i księżyc. Dzisiaj były okonie na zimno. Fajrancik na dziś.
Dziękuję za obejrzenie filmu. W lewym dolnym rogu jest playlista z filmami o podobnej tematyce. W lewym górnym rogu mój najnowszy film, a w prawym górnym rogu zachęcam do subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnym filmie.